Wydawnictwo literackie. Dorota Sumińska. Dlaczego oczy kota świecą w nocy i inne sekrety świata zwierząt. Ile kropek ma biedronka? Wszystko zależy od tego, jaka to biedronka. Rodzina biedronkowatych jest bardzo liczna. W naszych stronach żyje prawie sto gatunków biedronek. Najbardziej znana jest siedmiokropka i jak z nazwy wynika, ma siedem kropek na czerwonych pokrywach skrzydłowych. Czerwonka trzynastokropka ma trzynaście czarnych plamek, a największa oczatka ma czarne plamki otoczone żółtą obwódką. Gielas dziesięcioplamek ma dziesięć, ale żółtych kropek. Nie wszystkie biedronki są czerwone. Biedronka mączniakówka ma dwadzieścia dwie czarne kropki na żółtym tle, a wrzeciążka jest w żółto-czarną pepitkę. Takie jaskrawe, widoczne z daleka ubarwienie jest zazwyczaj ostrzeżeniem dla drapieżników. Jestem niesmaczny albo jadowity. Dlaczego małe kurczaki są żółte? Nie wszystkie. Zdarzają się też prawie białe albo żółto-brązowe. Jedne i drugie nie mają koloru dorosłej kury. To bardzo ważne, aby dzieci różniły się od dorosłych. Mają wyglądać niewinnie i wzbudzać opiekuńcze uczucia. Dzięki temu dorosłe zwierzęta i dorośli ludzie wiedzą od razu, że mają do czynienia z maluchem. Co najważniejsze, budzi to w nich, a przynajmniej powinno budzić, same dobre uczucia. Dlaczego psy wąchają się pod ogonem? Psy są węchowcami, a my wzrokowcami. Znaczy to tyle, że ich świat zbudowany jest przede wszystkim z zapachów, a nie z obrazów. Jeśli policjant chce się dowiedzieć, kim jesteś, prosi o dowód osobisty. Patrzy na zdjęcie i czyta nazwisko. Psi dowód osobisty to jego zapach. Najintensywniejszy jest pod ogonem. Tam są gruczoły okołoodbytowe, a ich zapach to podpis w dowodzie. Zapach moczu, czyli siuśków, to zdjęcie z dowodu. Mówi o tym, czy to pies, czy suczka, a nawet więcej, określa wiek i stan uczuć. Dlaczego ryba nie topi się w wodzie? Ryba oddycha tlenem rozpuszczonym w wodzie. Ty oddychasz płucami, a ona skrzelami. Płuca to takie worki wypełnione niezliczoną ilością malutkich pęcherzyków, w których tlen z powietrza wnika do krwi. W skrzelach tlen wnika do krwi wprost z wody, która obmywa silnie ukrwione blaszki skrzeli. Ty masz płuca w klatce piersiowej, a ryba skrzela w komorach skrzelowych po bokach głowy. Ty wciągasz powietrze przez nos i usta, A nos ryby służy tylko do wąchania, więc wciąga ona wodę pyszczkiem. Wypuszcza wciągniętą wodę skrzelami, a ty powietrze nosem i ustami. A czy wiesz, że są takie ryby, które nie umieją zasysać wody i aby przepływała przez skrzela, muszą być w ciągłym ruchu? To między innymi rekiny. Ale mam dla ciebie niespodziankę. W wielkiej rzece Amazonce żyje ryba, która oddycha powietrzem. To największa słodkowodna ryba, arapaima. Ma jedno płuco i musi wynurzać się z wody, aby zaczerpnąć powietrza. Dlaczego kot lubi ryby? Nie tylko kot lubi ryby. Wiele innych zwierząt, z człowiekiem włącznie, też zjada ryby z apetytem. Kot jest drapieżnikiem. Poluje na całą rzeszę niewielkich istot. Jeśli trafi się ryba, zje ją bardzo chętnie. A czy wiesz, że z Turcji pochodzi kot? Turecki wan, który aby łapać ryby, polubił wodę i bardzo chętnie pływa? A dlaczego koty boją się wody? Większość rzeczywiście unika wody, przede wszystkim koty domowe. Ich futerko nie zabezpiecza przed przemoknięciem do suchej nitki, a tego koty nie lubią. Są jednak wyjątki. Koty, które nie tylko świetnie pływają, ale też bardzo to lubią. Wspomniany już wcześniej turecki wan i tygrys. Podobnie jaguar, który poluje na kapibary spędzające większość czasu w wodzie. Kapibara to taka ogromna świnka morska, największy z gryzoni. Żyje w Ameryce Południowej i często pada ofiarą jaguara. A czy świnka morska pływa w morzu? Absolutnie nie. Kiedyś, dawno temu, żyła sobie w górach Ameryki Południowej, a potem przywieziono ją do Europy jako zwierzątko domowe. Zresztą Indianie nie traktowali jej najlepiej. Zabijali i zjadali tak jak my zabijamy i zjadamy dużą świnkę. Nazwa świnka morska wzięła się stąd, że przybyła z zamorza. Najpierw nazywała się zamorska, a potem za gdzieś się zgubiło i została świnką morską. A dlaczego pies macha ogonem? Jestem pewna, że gdybyś miał ogon, też byś nim machał. Ty masz ręce i zauważ, jak nimi wymachujesz, gdy się cieszysz. Gdy coś mi opowiadasz lub gdy się czegoś wystraszysz, to się nazywa język ciała. Mówimy nie tylko głosem i słowami. Mówimy całym ciałem, gestykulacją rąk, postawą, kolorem skóry i zapachem. Czerwienisz się, gdy złapię cię na wykradaniu ciasteczek z kredensu i chyba pamiętasz, jak się spociłeś na karuzeli w wesołym miasteczku. Pies chodzi na czterech łapach. Nie może nimi wymachiwać, bo by się wywrócił. Machanie ogonem zastępuje mu gestykulację rąk. Czy u zwierząt merdanie ogonem znaczy to samo?
Jak już wiesz, merdanie ogonem to język ciała. Każdy gatunek ma swój własny język, tak samo jak każdy naród. W wielu ludzkich językach spotyka się podobne słowa, które można rozpoznać, nie znając tych języków. Na przykład mama. To samo dotyczy ogonów. Większość ogonów podkula się ze strachu lub sterczy w gotowości do walki, a cała reszta merdań znaczy już co innego. Wszystko zależy od gatunku, którym ogonem dysponuje. Żyjące w Ameryce Południowej małpy, czepiaki mają ogony chwytne jak dłonie. Wiewiórce ogon służy do utrzymania równowagi oraz jako kołdra i odświętny strój. Koty też utrzymują równowagę, pomagając sobie ogonem. Jaszczurka ratuje życie, gubiąc ogon, a rekin używa ogona do osiągania dużych prędkości.